Witam, witam. Ja od rana już z moim koreańskim skincare. Dzisiaj, jak widzieliście, bardzo klimatycznie, bardzo jesiennie. Taka mgła fajna za oknem. Już jak prawdziwa jesień. Zimno trochę, no i ja już dzisiaj myślę, zakładam moje snudi, czyli taką fajną, ciepłą, zimową bluzę z futerkiem w środku. Również u nas w domu już pierwsza jesienna choroba. Zuzia jest chora. Jakiś wirus, po prostu bardzo osłabiona, smarka się, głowa boli. Także dzisiaj śniadanko to, jak to się mówi, moja brocha, więc wyruszam w miasto i do zobaczenia za moment. No to co? Kolejny dzień ze śmieciami. Ja to dzisiaj jak taki ziomek, nie? Wyglądam, jakbym do szkoły szedł. Matma pierwsza, baba od reli, satanistka. Ale jakoś przeżyjemy tą szkołę z plecaczkiem, elegancko tego. No i co? Śmigam do sklepu i do zobaczenia w sklepie.
Imagine sun shining, pink clouds in the sky, and everything is right. Imagine stars lighting up the night and a shooting star so vibrant. You have to make a wish. Nothing's ever
To zakupy zrobione, szybkie zakupy. Teraz już wracam do domku, no i idę oczywiście koło Taste of Shanghai, zobaczyć, czy jest mało ludzi. Jak jest mało ludzi, to zjemy.
Every day is Saturday. Life is sweet as birthday cake. Why can't it just stay this way? Like you wanted to.
Like you want to, like twenty-four, twenty-four seven.
Troszeczkę się naczekałem, ale jest i dzisiaj coś innego, chicken katsu curry. Spróbujemy coś nowego. Wygląda super, pani mi dużo nawaliła, także zadowolony. Dnia dzisiejszego Zuzia dalej jeszcze jest troszeczkę chora, ale miała szkolenia w Londynie razem z panią menadżer, więc e, musi niestety tam jechać i poszła tam do takiego fajnego sklepu świątecznego. Wiem, że na święta jeszcze nie czas, ale tu w U K już wszystko jest świąteczne i tak prawdopodobnie jeżeli nie kupisz teraz albo na początku listopada, no to, że tak powiem, nie znajdziesz później fajnych ozdób, bo już wszystko będzie przebrane i wielkie gówno zostanie. Także u nas już trzeba w listopadzie kupować, ale i tak dopiero przystroimy, myślę, e, w grudniu, nie? Po prostu już zrobimy zakupy szybciej troszkę, żeby mieć fajne rzeczy. No i oto parę fajnych przebitek, co Zuzia nagrała dla was.
Living in my dreams, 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 living in my dreams. Living in my dreams, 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 living in my dreams. I had a dream last night. Did everything I never do in real life. I stepped into a room, told everyone to be quiet, 'cause I had something to say, blew everybody away. Wear whatever I want. Dressed in a gown, everybody's like, why, where you going? Nowhere special, just going to the store. I think I'd have it all, tell you I have even more. Licking the plate, being a blade, she is unruly.
No i oczywiście Zuzi nie było w domu, więc ja nudziłem się na śmierć, więc... Co? No. Lokuś, nudziłeś się? No, nudził się. No więc, e, co ja to mówiłem? Bo mi przerwa. Aha, że no nudziłem się bardzo i tak sobie zdałem sprawę, że ja w ogóle nie mam słuchawek żadnych. Ani nie miałem jak muzyczki sobie. No mogłem, wiecie, z głośnika komputera albo z telewizora sobie puścić, ale to nie to samo jak słuchaweczki. Na przykład jak gdzieś idziesz do sklepu samemu albo na mieście do pracy po drodze, to taka nuda, że masakra, nie? Tak to ona była na szkoleniach, albo zawsze dzwonię e, do niej telefonem i sobie rozmawiamy, albo po prostu idzie ze mną, nie? A teraz mówię, taka nuda i postanowiłem, że sobie sprawię prezencik i kupię sobie słuchaweczki i oto one.
We're in trances, going off to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty-handed. You like the fast life, you like Drive and get down and dirty, act like the bad guy. You want some love, me like when you feel like calling at midnight. I, mm, you got the best of me, you got me losing sleep.
A plan na popołudnie to jest e, wyjście do fajnej restauracji, zjeść obiadek, do restauracji takiej, w której jeszcze nie byliśmy. Jest ona w miarę nowa, ale nie do końca. Jest trzy cztery miesiące otwarta, ale nam gdzieś umknęła, więc dla nas jest nowa. Jest to restauracja bodajże Pho, jest to wietnamska restauracja. No i co, szykujemy się i idziemy na dobre jedzonko. Nom, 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 nom.
나만 알아준 줄 알았어. 그때 말하지 않았지. 그럴 분위기도 아니었지만 아무 의미 없던 표정 짓고선 그게 다였어. 그게 너의 전부였어.
넌 나를 미래 만들어 모든 걸 사랑이라 불러. 난 그냥 그 자리에서 있었을 뿐인데 사실 우리는 아무것도 아닌 걸.
W restauracji już byliśmy, zjedliśmy zupki, nawet spoko zupki, tylko tam krewetki mi nie smakowały, takie, znaczy nie, bez smaku były takie po prostu. A teraz cheesecake i pumpkin spice, ale co to jest, czekolada czy co to jest?
Nie, to jest... O, kurczę, jakaś mucha.
Nie wiadomo co to jest, po prostu jakiś bubble tea pumpkin spice, ale ciepłe, a takie mleczko smakowe.
To jest chyba mleko pumpkin spice.
우린 아무 문제도 없었어. 왜 널 복잡하게 만들어? 네가 너무 예민한 거야. 내 말은 그런 뜻이 아니었어. 다 너를 위한 거였어. 에, 그 어떤 사람도 널 이렇게 받아줄 순 없어.
자꾸 나를 흔들어 모든 걸 착각이라 우겨. 지금도 조금 헷갈려.
No co, wróciliśmy do domku. Rozpadało się strasznie, jak widzicie. Zimno, pada, mokro, no i co? Myślę, że obejrzymy sobie po prostu jakiś film i później już za chwilę będzie ciemno, bo godzina już taka osiemnasta, dziewiętnasta to już ciemno, noc. Coś tam się porobi, wykąpać dupkę i do spania. Także co, dziękuję bardzo za obejrzenie. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka i subskrybujcie, bo bardzo mi to pomoże i motywuje mnie to przede wszystkim do robienia coraz lepszych vlogów, żeby coraz bardziej się starać. Także dziękuję i do zobaczenia za tydzień.